Witaj we Frauscher Talks. Mam na imię Michaela i dzisiaj chcę wyjaśnić kluczowe pojęcia związane z RAMS, a przede wszystkim relacje między niezawodnością, podatnością utrzymaniową i dostępnością. Niezawodność, podatność utrzymaniowa i dostępność to trzy kluczowe terminy, które są istotne w różnych branżach. Każdy z tych terminów opisuje inny obszar, w którym system może sprawnie działać przez określony czas. Niezawodność systemu opisuje jego zdolność do bezawaryjnego wykonywania wyznaczonej funkcji w określonych warunkach i przez określony czas. Co oznacza niezawodność? Weźmy na przykład autobus miejski. Niezawodny autobus miejski to taki, który realizuje swoją trasę zgodnie z rozkładem jazdy bez awarii technicznych lub usterek. Jeśli autobus jest niezawodny, pasażerowie mogą być pewni, że dotrą do celu bez opóźnień spowodowanych awariami technicznymi. Podatność utrzymaniowa odnosi się do serwisowania, naprawy lub wymiany elementu systemu w celu przywrócenia go do stanu, w którym może wykonywać wymaganą funkcję. Koncepcja ta koncentruje się na tym, jak łatwo i szybko po awarii system może zostać przywrócony do prawidłowego działania. Autobus miejski jest łatwy w utrzymaniu i zaprojektowany tak, aby prace konserwacyjne i naprawcze mogły być przeprowadzane szybko i efektywnie. Jeśli autobus się zepsuje, wysoki poziom podatności utrzymaniowej oznacza, że można go szybko naprawić przy minimalnym czasie przestoju. Dostępność to zdolność systemu do utrzymywania się w stanie umożliwiającym wypełnianie wymaganych funkcji w danych warunkach w określonym przedziale czasu. Dostępność autobusu miejskiego można zdefiniować jako czas, w którym autobus jest sprawny podczas realizacji jego harmonogramu pracy. Jeśli autobus jest prawie zawsze sprawny, działa niezawodnie i jest szybko serwisowany, to uważa się, że ma wysoką dostępność. Niezawodność jest ważna dla użytkowników, klientów i pasażerów transportu miejskiego. Liczą oni na to, że przewozy będą odbywać się bez opóźnień i w sposób godny zaufania. Dostępność i podatność utrzymaniowa to kluczowe pojęcia, które operatorzy muszą brać pod uwagę.
Ma to na celu zapewnienie, że ich systemy transportowe będą sprawne i dostępne przez długi czas. W praktyce te trzy pojęcia są ze sobą powiązane. System, który jest zarówno niezawodny, jak i łatwy w utrzymaniu, będzie miał tendencję do wysokiej dostępności, ponieważ będzie rzadziej ulegał awariom, a gdy jednak dojdzie do awarii, to będzie można ją szybciej usunąć. Dziękuję za poświęcony czas na obejrzenie tego odcinka i czekam na Was w następnym odcinku Frauscher Talks. Nie zapomnijcie polubić tego kanału, zasubskrybować i udostępnić.